Dobra, młody, możemy brać się za robotę. E, zaraz, Marek, czemu ty jesteś jeszcze w łóżku? Yy, że co, czemu znowu ktoś mnie budzi o szóstej w nocy? Zaraz, to już szósta? Zaspaliśmy! Dziadku, możesz mi wytłumaczyć, o co chodzi? Trzeba pomalować kurnik, oborę i owczarnię. A jeszcze w płocie ktoś zrobił dziurę. No i? No i ktoś musi przynosić puszki z farbą. Eee, w sumie to ładnie w tej we wsi. Janusz, nie czas na leniuchowanie! Panie piwo, znaczy się, panie Wudowski! Ile razy mam powtarzać, że nie wolno pić alkoholu w miejscu publicznym? To było ostatnie ostrzeżenie, wypisujemy mandat. To prawda, że nie pić alkoholu i to w centrum wsi. Za moich czasów tego nie było. Za moich czasów to też tego nie było. Ale niestety ten piwołykacz to nigdy się nie nauczy. Ej, patrz, Kowalscy w końcu się wzięli za odmalowanie tego kurnika. Jednak mają trochę godności. Nie, co ten ich wnuk? Dwie puszki przyniósł, a już się zmęczył. A panią to nie wstyd pod kościołem ludzi obgadywać? Marek, zamiast krzyczyć na te starsze panie, to przynieś kolejną puszkę. Dobrze, dziadku, już idę. Pieprze, to nie będę przez cały dzień chodzić do piwnicy po puszki z farbą. Dobra, połowa z głowy, czas na zasłużony odpoczynek. Nie ma mowy, Janusz, wszystko do dzisiaj musimy skończyć. Eee... O nie, farba się skończyła, musimy poczekać na kolejną dostawę. Marek, trochę się pośpiesz z tą farbą. Ile to może trwać? Idę do niego, ty zaczekaj. Eee, w końcu spokój. A! Zaraz, co to jest? Marek, nie jesteś tu, by cały dzień nic nie robić. Natychmiast odkładaj tą podróbkę telefonu i do roboty. Pięć minut. Nie! W tejże chwili rura do piwnicy po puszkę. Tajna skrytka z alkoholem, a Grażyna jeszcze śpi. Nie mogę przepuścić takiej okazji. Dobrze, Janusz, Marek zaraz przyniesie kolejną puszkę. Zaraz, czy ty pijesz alkohol w trakcie pracy? Yy, na świętowanie, że się uporaliśmy wszystkim, to jeszcze będzie czas. A teraz do roboty. Dobrze, mam już puszkę. Zaraz, czy to jest skrytka na alkohol? Że co? Janusz, wziąłeś wódę z mojej skrytki ostatniej, której babcia nie znalazła? Yy... Pozostawiam to bez komentarza, wracamy do malowania. Ej, dziadku, a nie dałoby się tak zrobić, żebyśmy kontynuowali dopiero za godzinę? Nie ma takiej opcji. A jakbym tak nie mówił babci o tej skrytce z alkoholem? Ech, czego ta dzisiejsza młodzież nie wymyśli, by wymigać się od pracy?